Szanowni Państwo, wśród wielu pojęć w chrześcijaństwie niewiele budzi tyle emocji, co wylanie Ducha Świętego. Czym naprawdę jest to wydarzenie? Dlaczego Bóg je zapowiedział i co oznacza dla wierzących dzisiaj? W tym krótkim materiale, opartym wyłącznie na Piśmie Świętym, bez tradycji i teologicznych założeń, pokażemy, czym naprawdę jest Duch Święty, komu został dany i po czym poznać, że ktoś rzeczywiście go posiada. Wbrew popularnym przekonaniom, Duch Święty to nie stan emocjonalny, trans czy spektakularne zjawiska. To nie osoba Trójcy, ale moc i obecność Boga, Jego duchowe tchnienie. W Starym Przymierzu Duch był dawany wybranym osobom, prorokom, królom, sędziom, na określony czas i do określonych zadań. Ale w Nowym Przymierzu, dzięki ofierze Jezusa, Duch Boży może zamieszkać w każdym, kto wierzy, trwa w prawdzie i jest posłuszny. W Dziejach Apostolskich czytamy o dniu Pięćdziesiątnicy, kiedy Duch został wylany na uczniów Jezusa. To było fizyczne i konkretne wydarzenie, nie symbol. Proroctwo Joela, wyleję mojego ducha na wszelkie ciało, zaczęło się wtedy wypełniać. Dziś wiele osób twierdzi, że ma Ducha Bożego, powołując się na języki, wizje czy uzdrowienia. Ale Jezus ostrzegał, wielu powoła się na Jego imię, a On im odpowie, nigdy was nie znałem. Duch Boży nie działa tam, gdzie trwają błędne nauki, jak Trójca, kult świętych, modlitwy do Marii czy piekło bez końca. Duch prawdy prowadzi do prawdy. Prawdziwe znaki obecności Ducha to nie cuda, ale owoce, miłość, radość, pokój, cierpliwość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Jeśli ktoś twierdzi, że ma ducha, ale żyje w pysze, kłamstwie lub nieprawości, Pismo mówi jasno, po owocach ich poznacie. Duch Święty to nie siła do pokazu, to obecność Boga w tych, którzy trzymają się Jego słowa. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na dalszy film zamieszczony na dole.